Akcje tego typu jak Pan Karp zarybia Wisłę wspólnie z Anwilem i z wędkarzami z firmy ANWIL mają właściwie podwójne znaczenie. Po pierwsze jest to promocja ochrony przyrody takiej aktywnej, ale też rzeczywiście poprawia strukturę tej ichtiofauny. Także przyjemne z pożytecznym właściwie tutaj dzieje się na naszych oczach. Dlaczego sandacz? Jest to ryba, która jest bardzo atrakcyjna, jeśli chodzi o jej stanowisko, miejsce w przyrodzie. Bardzo ważne, drapieżnikiem jest, którego jest ciągle mało.
Jest to ósma edycja tej akcji. Firma ANWIL dba o środowisko, dba o rzekę. Cieszymy się, że możemy brać w tym udział i pomagać.